Witajcie, moi drodzy. Tak jak wam obiecałem, w nowym roku przedstawiam wam pojazd, który nie jest ani samochodem osobowym, ani ciężarowym, ani motocyklem. Jest to Ursus C-330. A właściwie, moi drodzy, to jest Ursus C-330 M, produkowany w latach 1986-1993 jako modernizacja modelu C-330, będącego oczywiście następcą C328, a przed nim wychodził C325. A więc prezentowany dla Was egzemplarz jest to emeczka, tak? Czyli modernizacja C-330. No i teraz powiem Wam tak, począwszy od 86, w którym zostały wypuszczane te ciągniki, zaczęto wprowadzać stopniowo większe zmiany w konstrukcji ich. Zasadniczo różnice polegają na zmianach w układzie napędowym, do którego teraz właśnie przechodzimy. A więc tak, trochę może nie z tej strony, no bardziej powinienem to nagrać tu, bo tu jest skrzynia biegów, tak? Dokonano modernizacji w skrzyni biegów, ale też i modernizacji tylnego mostu. Modernizacji tylnego mostu oraz zwolnic. Zostało zmienione przełożenie zwolnic, które pozwala na szybszą jazdę w porównaniu do C-330. Spójrzcie jeszcze na ten fakt tutaj. Te właśnie oto różnią się od zwykłej 30 wielkością, tak? I jest możliwość kasowania luzów. Aczkolwiek teraz skutkiem tych zmian, z tego co się dowiedziałem, było zastosowanie bębnów hamulcowych z innym mocowaniem, przez co naprawy całego układu hamulcowego są bardziej uciążliwe. Teraz przechodzimy do przodu. Z innych ciekawostek w 1987 roku wprowadzono sprężarkę, którą widzicie tutaj, oraz zmieniono sprzęgło, a dokładniej była to zmiana średnicy tarczy sprzęgła. No i oczywiście dalej, w 88 roku, w ogóle cały 88 rok w produkcji tego ciągnika zaowocował w modernizację instalacji elektrycznej. Ta modernizacja polegała na wprowadzeniu minusa na masę. Elektroniczny przerywacz kierunkowskazów oczywiście też wtedy wleciał z kontrolką kierunkowskazów przyczepy i przełącznikiem świateł awaryjnych. Ale jedna z ciekawszych modernizacji, które wprowadzono w tym modelu, To zmodyfikowano komorę spalania, co miało na celu zmniejszenie zużycia paliwa i na pewno tak było, chociaż ja nie jestem zbytnim ekspertem od ciągników, ale tutaj komentarze zostawiam dla Was. I jeszcze mała taka ciekawostka z faktów historycznych. To w 90 roku, z którego roku jest ten pojazd, złącza hydrauliki zewnętrznej przeniesiono na wewnętrzną stronę błotnika. No a co do silnika jeszcze wracając, moc jego wynosi 31 koni, a prędkość maksymalna 25 km na godzinę. Co do samego tyłu, no to można też wspomnieć, że zaczep transportowy różnił się od zwykłej C-330. No tutaj mamy, jak widzicie, trzypunktowy układ zawieszenia. Dwie belki podnośnika, jedna i druga. I do tego jest śruba rzymska bądź cięgło górne. To nazewnictwo jest różne. Co jeszcze mogę wspomnieć? Hamulec ręczny, mamy go tutaj, jest już w sumie zupełnie inny niż w przypadku Ursusa C-330. A do reszty przechodzimy, bo coś jeszcze wspomnę. Jak widzicie, mamy tutaj sprężareczkę, tak jak wspominałem. Zbiornik na powietrze jest tutaj. A więc tak, teraz wam pokażę, jak to wygląda z miejsca traktorzysty. A więc tak, tablica przyrządów. Jak sami widzicie, tutaj mamy temperaturę silnika, powietrze, które podaje sprężarka, wiadomo, olej, kierunkowskazy, ładowanie. Z drugiej strony jest obrotomierz z licznikiem motogodzin. Tutaj jak przeniesiemy się trochę w dół, wiadomo, tutaj sprzęgło. Tu mamy gaz, no i hamulec odłączany na każde koło. Przenieśmy się tutaj. Skrzynia biegów, tak? Biegi są rozrysowane, jak widzicie. Tak mniej więcej to wszystko idzie. Dalej. Tutaj mamy pompę. Włączanie pompy. Tutaj mamy wałek odbioru mocy. Dalej przejdziemy z tej strony. Z tej strony mamy podnośnik. W pierwszym położeniu, tak jakbyśmy dali tutaj dźwigienkę, to jest podnoszenie, opuszczanie, a na środku kiper przyczepy. Akumulatory mamy dwa, jeden z jednej strony, drugi po drugiej stronie. Aha, i jakby kogoś z Was ciekawiło, ta dźwignia to jest dźwignia ręcznego gazu.
No i teraz tak, moi kochani, zapomniałem jeszcze o dwóch istotnych rzeczach. Tutaj ta dźwignia to jest blokada mostu. A obok niej, jak widzicie, jest umiejscowiony filtr oleju w skrzyni biegów. No i jeszcze jaka ciekawostka, którą wam mogę powiedzieć odnośnie zimowych patentów, które fabryka zastosowała, to są podgrzewacze. Fabrycznie były tutaj, ale w tym modelu jest przerobione na ten przycisk. A podgrzewacze już wam zaraz pokazuję, tylko wyjdę z kabinki. Podgrzewacze wyglądają tak. No jak widzicie, no ostrości nie łapie. Jak widzicie, właśnie tutaj przy kolektorze ssącym do silnika są właśnie te dwa tutaj elementy. To są właśnie podgrzewacze, które ułatwiają rozruch w zimie. Oczywiście mamy tutaj układ kierowniczy na przekładni ślimakowej. Co dalej wam jeszcze mogę powiedzieć? No sam silnik również jest ciekawy, bo jest bardzo prosty w swojej konstrukcji. I to tak naprawdę cenię w tego typu pojazdach, powiem wam. Bo obecne pojazdy, no to tak zwanie bez komputera nie podchodź. A tutaj wszystko można zrobić samemu. Dla osób niewiedzących i nie będących w temacie, no to mamy tak, filtr oleju, wiadomo, alternator, tak jak wspominałem, sprężareczka. Z drugiej strony mamy pompę wtryskową. Jak widzicie, dwa wyjścia tutaj na wtryskiwacze. Układ chłodzenia w tym silniku jest wymuszony poprzez pompę. Jest to układ chłodzenia cieczą, oczywiście. No i filtr powietrza. Tak to wszystko wygląda. I mamy dwa filtry od paliwa. Tak. No i tutaj z samej góry na masce możemy ją, otwieramy ją w ten sposób. I mamy dostęp do dolewania oleju do silnika i do układu chłodzenia. No i jeszcze paliwo. No ale w razie poważniejszych prac przy silniku, jakbyśmy chcieli sobie po prostu zrobić tutaj więcej miejsca, tak, no to mnie tak na przykład się wydaje, że no tą maskę można łatwo sobie tutaj odkręcić, ale w przypadku już zaadaptowanej kabiny, no to byśmy chyba musieli ją delikatnie tutaj gdzieś od spodu odkręcić od mocowań i tak podnieść, bo maska, jak widzicie, trochę zachodzi w środek kabiny, tak? No ale i tak, pomimo tego jest tutaj dużo miejsca.
No i teraz właśnie, moi drodzy, kochani widzowie, przyszła pora żeby posłuchać brzmienia tego pięknego, dwucylindrowego diesla. Cieszę się, że wytrwaliście do końca i obejrzeliście ten film. Mam nadzieję, że się podobał. A tak naprawdę, jeżeli będziecie chcieli więcej tego typu pojazdów, co u mnie na kanale, no Maciej IFA Garage, a z naszego podwórka pojazdy pokazuję, nie? No ale tu chodzi o to, że to też jest legenda. Legenda, którą warto pokazać i warto nagrać. Ten pojazd jest naprawdę legendarny. Więc jeżeli będziecie chcieli więcej, piszcie, łapkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Komentarze są wasze. Ja z wami w tym momencie się żegnam. Pozdrowionka, trzymajcie się, cześć.